Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku. Ja jestem Seven, to jest kolejny odcinek z MultiRPG. A jak widzicie tutaj chcę sobie kupić tego sultana, to napiszemy do niego PM Oscarw 2. Dobra. Ja tego sultana chcę. Dobra. O nie! <laughs> No dobra. Dobra, to trudno, to w takim razie innego. Musimy jak... Nie, bo chcę jakąś taką kolumbrynkę chcę sobie fajną kupić. Dobra, to zobaczmy. No nie, no nie wiem. Ej, wiecie co? Ja myślę, że kupię tą mananę. Wiecie co, ja ją stuninguję? I jeszcze ją <clears throat> potem sprzedam może za więcej. Dobra, to piszemy do niego. Dobra, gościu mi odpisał, że raz będzie. Dobra. I wiecie co, ja myślę, że na tym zarobię. Ja to wystawię normalnie za 10. Co no nie wiem, w sumie nikt nie kupi. Chociaż to jest 1.6. Ej, ma w sumie mały przebieg. Dobra. Dobra, to ma... Ja to... Kurde, jakie lagi. Ja to... Nie, ja to sprzedaję, z tego zarobię normalnie. Czajcie, chłopco ma Ferrari.
Ej, mordo.
Ty, Bernard, podchodź, dojedziemy tam gdzieś na pobocze.
Kupuję. Kupuję mananę. Ej, dobra, to czekaj. To co? To tradujemy się? <clears throat> No, gościu. Dawaj. Halo. Nie chcę kupić tą mananę za 5. Dobra, to chodźmy. No, tak się robi interesy. Mam nadzieję, że mnie nie oskamuje, bo ogólnie ja to bardzo łatwo się daje oskamować, więc no, zrobimy sobie tego deala i jeszcze sobie, nie wiem, coś tam porobimy na tym serwerku, nie? Mam nadzieję, że to ogólnie nie jest scam, dobra. Dobra, to sobie jeszcze coś porobimy. Robimy napad, goście. Normalnie będzie pościg. Ej, zobaczcie, tam jest normalnie to. Ej, nie, patrzcie, co ja zrobię, patrzcie, co ja zrobię, patrzcie, co ja teraz zrobię normalnie. Ja walnę w tą policję, czekajcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Kurde, czekajcie, patrzcie, walniemy w tą policję, walniemy. Musi być policyjny pościg, musi być odcinek, musi być fajny, a nie nudny. Nie, no ja ich zgubię. Gdzie oni są, to jest pytanie. Czekajcie, tam ich nie ma. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to.
Dobra. Kurde, zgubiłem ich, a szkoda, dobra. Idziemy ich poszukać teraz. Chwila, kim ty jesteś?
Mafią jestem, mam klamkę. Chcesz iść zarobić?
Dobra, dawaj, wsiadaj.
No.
<laughs> Co to jest?
Do sklepu poproszę. Masz pistolet, możemy razem napaść jak masz.
No dobra. Mam.
No to możemy współpracę, możemy być przyjaciółmi.
No dobra.
Co ty na to? Możemy zostać przyjaciółmi.
Dobra.
No to dobra.
Jej, mam przyjaciela.
Tylko kwestia, czy tutaj jest otwarte, ile samochodów.
Aha.
Dobra, chodź. Nie mogę wstać.
Idziemy.
Nie mogę wstać, upadłem.
Dobra, idziemy.
Pomocy!
O kurde, o kurde, kurde, kurde.
No pomocy! Odjedź tym samochodem szybko.
Dobra, czekaj, no bo nie mogę wstać. No nie, pomocy.
O Jezu.
<laughs> Zaklinowałem się.
Pobugowało się coś, pomocy! Pomóżcie nam! No cholery wy!
Weźcie. To może... Ale nie, bo w sumie zaciągnąłem ręczny, to nie możesz.
No nie!
<laughs> No serio. Czekajcie, mam pomysł.
No wodedne, kurde, a to mi obrażenie zadaje chyba.
O nie.
No to jak ja mam wyjść? Wysraki!
No to weźcie jakiegoś reporta, <laughs> dajcie, bo ja nie wiem.
Otwierać, kurde, samochód. No nie, no pomocy! Admin!
O, a nie, to nie.
Be careful!
O nie,
O
Ej, no
pomocy.
kurwa.
pomóżcie nam, wejdźcie do samochodu bez kitu, bo ja pod kołami leżę.
Kurde.
No jasny gwint!
Pomocy. Nie.
No, ej, no, kurde.
Dobra, robimy cięcie. Dobra, udało się.
Teraz możemy wejść do sklepu kulturalnie. Chodź.
Nie, dobra, albo dobra.
Jesteśmy znajomymi, idziemy napaść. W sumie to nie, my idziemy kupić jedzenie tylko.
Ta, normalnie, gościu. Ta, normalnie, dobra, robimy napad. Dobra, elo. Dobra, ogólnie nagrywam to drugi raz. Jezus Maria, naprawdę? A taki fajny przyjaciel był, no trudno. Bierzemy inne auto. Kurde. Dobra, pojedziemy tym złomem, bo ogólnie nie mam nic lepszego. Nie, nie mam nic lepszego. Kurde, gościu. Nie mam nic lepszego, więc pojedziemy. Dobra. Nie mam nic lepszego, bo chciał... Kurde, no manci, no nie da się nic zrobić, no nic na tym serwie. Dobra, tam chyba jest policja może. Tutaj ostatnio była. Co tutaj? Dobra, idziemy, bo... Kurde. Jedziemy teraz do mechanika, chociaż nie, bo w sumie bez sensu, ale dobra, idziemy do mecha. Dobra, wszystko.
Dobra. Będzie wszystko, dobra. 1 415 000. Jakiś napiwek to wiesz, przyjmę z chęcią tam do kieszonki.
Czekajcie, kurde.
Kurde, czekaj, bo wysłałem 14 ten miliardów. Czekajcie, ile to tam było?
Tak.
O kurde, nie! No nie, żem za dużo wysłał.
Lepiego wiesz. Zaraz się
Ej, możesz mi oddać?
Co?
Błagam, błagam, oddaj.
No, czekaj.
Zapraszam do jedynki.
No bo żem za dużo dał.
Skuter top 1, skuter top 1.
Bardzo tanio, zapraszam do jedynki.
Ja nie wierzę.
Elo random, elo random, napad
Zapraszam do jedynki, bardzo tanio.
Ja jestem
skutera.
Zapraszam do jedynki.
takim debilem.
Co trzeba?
Wszystko.
O kurde.
4,5 bańki.
O, dzięki, dobra.
Może być.
No niech będzie.
Ja bym był kutas ci nie oddał.
No nie no. 12 milionów mi oddał, no ale co prawda to lepsze niż nic, no. Dobra, i w ogóle <clears throat> chciałbym pojechać do tej kostki, bo nigdy nie widziałem, co to jest ta kostka. Więc dobra, jedziemy, kurde. Sobie przypomniałem, że ja straciłem przedtem tego <laughs> przyjaciela, no. Bo ja żem zginął, a przyjaciel chyba tam został, ale dobra. No jeżeli tutaj to oglądasz, to cię pozdrawiam. Co tutaj jest? <gasps> Co to jest? Jakaś ruletka normalnie. Dobra, wpisz kwotę. Jedna, druga. Razy dwa. Czekajcie. Mam pomysł. Wpisać kwotę? Dobra. 5, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, 5 milionów na czerwone, na czerwone. O nie, kurde. Nie mogę. Dobra, dupa, najwyżej. Dobra, trudno. Kurde, szkoda, myślałem, że to jest coś fajnego. A tutaj to co? A, tutaj to nudne to. Dobra. Kurde, szkoda. Dobra, więc ogólnie to by było niestety na tyle w tym odcinku. Sorry, że dzisiaj taki nudny, ale... No na serwerze MultiRPG to właściwie nie ma co robić nawet. No więc niestety. No i cześć. Pa.